Według legendy na Górze Lysej za czasów Olgierda do krzyży przybito siedmiu franciszkanów. Aby upamiętnić to zdarzenie, mieszkańcy Wilna postawili tu kilka drewnianych krzyży. Niektórzy są także zwolennikami teorii, że miały one ochraniać miasto od zarazy, jednak w końcu drewniane krzyże upadły w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, najprawdopodobniej ze starości. Dopiero w tysiąc dziewięćset piętnastym roku rzeźbiarz i architekt Antoni Wiwulski, prawdziwy pasjonat swego fachu, przedstawił projekt odbudowy wileńskich Trzech Krzyży. Zorganizowano pieniężną zbiórkę i już w ciągu roku udało się postawić monument z żelazobetonu, który był wtedy materiałem stosunkowo nowym i nie wszystkim podobał się ten nowy akcent na panoramie Wilna. Fotograf Jan Bulhak twierdził, że krzyżom brakuje sielanki, prostoty i harmonii z otoczeniem. Jednak z czasem artysta przekonał się do tej pracy Wiwulskiego, gdyż zaczął chętnie fotografować krzyże. Niestety dzieło rzeźbiarza nie przetrwało długo. Zostało wysadzone w powietrze w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku za decyzją władz komunistycznych. Wzniesiono je ponownie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, co dla Wilna było wtedy wydarzeniem doniosłym. Nowe krzyże są takie same, jak zaprojektowane przez Wiwulskiego, ale o jeden przecinek osiem metra wyższe.